System E T S był budowany od dwudziestu lat, natomiast z początku on nie był dotkliwy. Kiedy pierwsze decyzje były przegłosowywane wdrożeniowe w Polsce, kompletnie nikt się tym nie interesował, nikt nie wiedział, co z tego w ogóle będzie. I przez pierwszą dekadę, można powiedzieć, ten system był zupełnie niezauważalny z punktu widzenia polityków i społeczeństwa i gospodarki. Natomiast problemy zaczęły się robić, kiedy oni odeszli od pierwotnych założeń, które możemy pamiętać, jak ktoś ma dobrą pamięć polityczną, jako program unijnej polityki energetycznej, tak zwany pakiet klimatyczno-energetyczny trzy razy dwadzieścia. On był, wchodził do realizacji tak z, z piętnaście lat temu i wówczas był uważany za ambitny. <clears throat> Przepraszam bardzo. Natomiast problemy zaczęły się robić, kiedy eurokraci stwierdzili, że on jest nie dość ambitny i że trzeba iść dalej. I zaczęli przyjmować tak zwane ambitniejsze cele redukcji emisji gazów cieplarnianych. Um, czy to należy łączyć z um, ambicją, z klimatem, to pozostawiam już językoznawcom.
Ale pan połączył go z rządem PiSu.
Natomiast, natomiast połączyłem z rządem PiSu, dlatego że y, Platforma oddała władzę z celami na poziomie czterdzieści procent redukcji emisji. Natomiast w okresie rządów PiSu premier Mateusz Morawiecki dokładnie w dwudziestym pierwszym roku zaakceptował podniesienie celów redukcji do pięćdziesiąt pięć procent. I ta, to znamy jako Fit for fifty-five, tak to zostało sprzedane na forum unijnym. Natomiast to był element wdrażania szerszego pakietu Europejskiego Zielonego Ładu i strategia Europejskiego Zielonego Ładu była przez rząd Mateusza Morawieckiego zaakceptowana w roku dwudziestym. W lipcu dwudziestego roku premier Morawiecki zgodził się na wpisanie Europejskiego Zielonego Ładu w ramy budżetu na y, lata dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem. I później we wszystkich spotkaniach ministrów, na wszystkich radach europejskich to było wielokrotnie potwierdzane. Także ja uważam, że w tej chwili wykręcanie się przez polityków PiSu z odpowiedzialności za radykalizację polityki klimatycznej Unii Europejskiej jest niepoważne, bo po prostu przeczą temu dokumenty. Jakby ktoś mi nie wierzył, nie trzeba mi wierzyć, odsyłam do kalendarium wdrażania Europejskiego Zielonego Ładu na stronach Komisji Europejskiej. Proszę sobie przejrzeć, tam są z Rad Europejskich konkluzje. Konkluzje w odróżnieniu od głosowań w Radzie Unii Europejskiej nie są większościowe, konkluzje z Rad Europejskich są jednomyślne, więc po prostu te Rady Europejskie byłyby w okresie rządów PiS zrywane lub nie byłoby w jednomyślnych konkluzjach Europejskiego Zielonego Ładu Fit for fifty-five, gdyby rząd PiSu nie zgodził się na to. Rząd PiSu się zgodził na to.
Przemysł.